Oto Mitsubishi Space Star, na niektórych rynkach znany też jako Mirage. Być może niektórzy z Was pamiętają starego Space Stara minivana. Zastąpił go ASX, natomiast ten Space Star zastępuje Colta.
Nie wiem, czy Space Star w żałobnym czarnym to najlepszy pomysł, ale z której strony na niego nie spojrzę, to i tak mam wrażenie, że wszyscy zaangażowani w projektowanie tego samochodu poddali się. Prawda jest taka, że głównym celem projektantów było obniżenie oporów powietrza, w związku z tym zapomniano o tym, że samochód to dla wielu ludzi także podkreślenie ich osobowości. Ten samochód mówi: nie mam osobowości.
Ale jestem w stanie wymienić wiele modeli samochodów, których właściciele po prostu nie mogą mieć osobowości. Z drugiej strony znam też ludzi, którzy mają całkiem fajne parki maszynowe, ale nawet to im nie pomaga.
Pomijając wygląd, Mitsubishi Space Star ma parę zalet. Po pierwsze jest bardzo krótki, 371 cm to o 14 cm mniej nawet niż Suzuki Swift. Nie powinno więc być problemów z parkowaniem. Bagażnik o pojemności 235 litrów jest o 50 litrów za Toyotą Yaris czy Peugeot 208, ale w razie czego można złożyć oparcia tylnej kanapy dzielone w proporcjach 60 do 40. Niestety przestrzeń ładunkowa nie jest płaska. Pod podłogą składającą się ze szmaty i kawałka dykty jest zestaw naprawczy. Opcjonalnie dostępne jest też koło dojazdowe za ponad 600 zł.
Z tyłu zmieszczą się dwie dorosłe osoby, od biedy troje dzieci, jeśli są w miarę szczupłe. Po środku jest niewielki tunel. Jak na tak mały samochód jest mnóstwo miejsca na nogi. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Natomiast, no właśnie, wydawałoby się, że miejsca nad głową jest sporo, ale tylko bezpośrednio nad głową, bo trzeba jechać niestety z głową skrzywioną w ten sposób. Jeśli będę jechał z głową prosto, to na wszystkich nierównościach będę au, au, au uderzał tu o sufit. Z tyłu brakuje też jakichkolwiek schowków, jest tylko jeden uchwyt na napoje między przednimi fotelami. W nim zmieści się tylko duża butelka wody. Z przodu 50 odcieni szarości. Wprawdzie są uchwyty na napoje po środku, na butelki w drzwiach. Jest spory schowek, ale za każdym razem, kiedy patrzę na tę szarą deskę rozdzielczą, ogarnia mnie smutek i zastanawiam się, jak ciekawe życie muszą mieć właściciele innych samochodów. No dobrze, powiecie przecież, że w większości samochodów deska rozdzielcza jest szara. Tak, jest szara, ale ta jest wyjątkowo, wyjątkowo smutna i to nawet nie jest jakaś wyjątkowo zła jakość, ale to po prostu wygląda, jakby zostało zaprojektowane przez Hyundai'a jakieś 20 lat temu.
I o co chodzi z przyciskiem start po lewej stronie? Rozumiem w Porsche. Historia, Le Mans i te sprawy, ale w Mitsubishi? Naprawdę?
Space Star ma jeszcze jedną zaletę. Jest bardzo zwrotny, robi koło o średnicy nieco ponad 9 metrów.
Pod maską trzycylindrowy silnik. W wersji podstawowej ma 1 litr, a w lepszej wersji ma 1,2 litra i całe 80 koni mechanicznych. Czas od 0 do setki to niecałe 12 sekund. Producent obiecuje zużycie paliwa w mieście na poziomie około 5,2 litra na 100 km. W nocy, może w jakiś długi weekend, kiedy miasto jest puste, tak, jest to do osiągnięcia, natomiast w ciągu dnia w korkach trzeba liczyć się ze zużyciem paliwa na poziomie 7-8 litrów na setkę. W kabinie słychać dźwięk silnika. Słychać? Słychać? Nie przeszkadza mi nawet to, że jest to silnik trzycylindrowy. Właściwie w ogóle nie przeszkadza mi brzmienie trzycylindrowego silnika. Natomiast gdzieś pod maską słyszę jakiś niezidentyfikowany, nie wiem, czy to jest świst, czy to jest jakieś dodatkowe tarcie. Coś tam się pod maską dziwnego dzieje, a ten samochód ma jakieś 600 km przebiegu, z czego ja zrobiłem połowę, także to tak naprawdę jest dźwięk tego silnika. Dźwięk, który jest tu od nowości. Space Star waży raptem 845 kg. To jest naprawdę bardzo mało, szczególnie jak na samochód z segmentu B. Bo dla porównania dam Wam nową Toyotę Aygo, segment A, czyli jeszcze mniejszy niż ten samochód, i Toyota Aygo waży o 80 kg więcej niż Space Star. Ta lekkość wyjaśnia stosunkowo dobre przyspieszenie, jak na tak mały samochód z tak małym silnikiem i teoretycznie przynajmniej niskie zużycie paliwa. Prowadzenie. Jak w samochodzie sprzed 20 lat przy Space Starze, Toyota Yaris jeździ jak GT86, a Ford Fiesta urasta do rangi Ferrari. Skupieni na oszczędności inżynierowie pominęli taki drobny szczegół jak przyjemność z jazdy. Ale przynajmniej na zakrętach Mitsubishi Space Star dobrze się trzyma. Przechyla się, ale dobrze się trzyma. No i zawieszenie sprawdza się na nierównych drogach, na bardzo złych drogach to zawieszenie daje radę. Co prowadzi nas do podsumowania, że z europejskiej perspektywy Mitsubishi Space Star jest krokiem wstecz w stosunku do Colta, którego zastępuje. W dodatku cena bazowa około 39 tysięcy złotych nie jest specjalnie konkurencyjna. Nieco lepiej sytuacja wygląda w przypadku topowej wersji z manualną skrzynią biegów za 44 tysiące lub z automatyczną za 48 tysięcy złotych.
Ale Mitsubishi Space Star powstało z myślą o rynkach rozwijających się. Tam jest doceniane przez klientów, bo spełnia ich oczekiwania. Dlaczego więc Mitsubishi postanowiło importować ten samochód do Europy i Stanów Zjednoczonych? Być może badania pokazują, że wbrew opinii dziennikarzy motoryzacyjnych są na tym świecie ludzie, którzy wolą pachnące nieco fin de siècle samochody bez wyrazu. Dziękuję, ja postoję. A skoro już tak stoję, to przypominam, zasubskrybuj mój kanał klikając tu, obejrzyj też więcej moich filmów klikając tu. Koniecznie oceniaj, komentuj i oczywiście dziel się tymi filmami ze swoimi znajomymi. Możesz też śledzić mnie na Facebooku, Twitterze, Instagramie i Google+. Linki do tych serwisów znajdziesz w opisie poniżej. Tymczasem dzięki za odwiedziny i do zobaczenia następnym razem.